Nasza piękna magnolia. A ja dzisiaj będę mówił trzymając aparat w ręce, bo, bo tylko mam krótką wiadomość do zapowiedzenia wam, że wraca kamera po dłuższej, pół, no prawie rocznej nieobecności. Przynajmniej częściowo wróci kamera na żywo w ciężarówce. Zmieniła się zmiana, jak wiecie, jak czytaliście na moim blogu, adres w w w kropka polon kropka u s. Powrócił, co pół roku mamy zmianę zmiany, zmianę szychty w pracy, więc, więc w tym właśnie od piętnastego września zaczyna się nowa szychta. W zasadzie dla mnie od szesnastego, bo piętnastego będę miał wolne. Chciałem trzy rzeczy uzyskać przy nowej zmianie i, i w sumie mi się udało wszystkie trzy uzyskać w zasadzie. To znaczy będę miał wolne niedzielę, będę pracował cztery dni w tygodniu i, i będę jeździł na troszkę dłuższe trasy. A ponieważ będę jeździł na troszkę dłuższe trasy, to będzie możliwość z tej okazji, żeby, żeby uruchomić kamerę. Kamera będzie w godzinach porannych, przedpołudniowych, może wczesnym popołudniem. Ja zaczynam pracę w poniedziałek wieczór, więc we wtorek przed południem będzie kamera. Być może w środę przed południem też, albo no wczesne popołudnie może też. Będziecie musieli sprawdzić. Nie, nie pamiętam dokładnie, jak to będzie, to się okaże w praniu. W każdym razie wchodzi w grę wtorek, środa i potem sobota, niedziela rano. Niedziela dlatego, że jest różnica czasu. Ja wyjeżdżam w piątek wieczór do pracy i wracam w niedzielę nad ranem do domu. No ale niedziela nad ranem u nas, to u was już jest niedziela koło południa, więc, więc yy, w sobotę przed południem, w sobotę w sumie cały dzień rano i w niedzielę rano może ewentualnie być kamera. No zobaczymy, zobaczymy jak to w praktyce będzie wyglądać. Jeszcze chciałem sprawić, wyjaśnić sprawę z tym, czy można mieć kamerę w naszej firmie. Bo jak zaczynałem tu pracę, to wyjaśniałem, że kamery nie będzie dlatego, że, że nie wolno w pracy kamery używać. Czego nie wolno robić w naszej pracy, to jest rozmawiać przez telefon w czasie jazdy. To jest jedyne ograniczenie, jakie mamy, które wynika z, yy, z wymogu firmy ubezpieczeniowej. To znaczy nasza firma jest ubezpieczona u kogoś, kto sobie zażyczył albo zaoferował zniżkę naszej firmie pod warunkiem, że kierowcy nie będą używali telefonów podczas jazdy. Ograniczenia nie dotyczą na przykład używania C B radia, także to nie jest zakaz komunikacji z innymi podczas jazdy, bo nasze ciężarówki są nawet wyposażone w specjalne uchwyty takie, żeby można było szybko montować anteny C B przez, przez takie samozaciskające się kleszcze, bo, bo po prostu codziennie jeździmy inną ciężarówką. Ciężarówki nie są wyposażone w C B radio, więc kierowcy mają swoje radia i codziennie rano je muszą montować, a po pracy muszą je rozmontować, więc firma nam montuje specjalne uchwyty do anten C B radia, żeby to można szybko zrobić. Także nie ma, nie ma zakazu komunikowania się z innymi podczas jazdy, jest konkretny zakaz używania telefonów komórkowych podczas jazdy. Tak samo nie ma żadnego zakazu związanego z komputerami. No, ja jeżdżę z komputerem od roku prawie już w tej firmie. Nawet mój szef oglądał ten komputer, bo był zainteresowany programem G P S, którego używam, dlatego że mój program G P S pozwala na rysowanie dróg, którymi się jeździ. Można dodatkowe drogi rysować. Co jest istotne, gdy dostarczamy towar gdzieś tam na zaplecza sklepów z tyłu, tych bocznych dróżek nie ma zaznaczonych na mapach, natomiast ja na mojej mapie mam, także nawet szef się zastanawiał, czy, czy nie skopiować tych screenów z mojego ekranu laptopa, żeby, żeby dać instrukcję innym kierowcom, jak dojechać do niektórych klientów, zwłaszcza gdzie tam jest trudniejszy dojazd. Także ponieważ ta sprawa się wyjaśniła, no to ta przeszkoda minęła też. Druga przeszkoda taka właśnie, że jeżdżę tylko w nocy w polskiego czasu, też teraz odpadnie, bo będę jeździł rano polskiego czasu, aczkolwiek będzie w, no, w Stanach będzie jeszcze wczesny ranek, a więc w zimie będzie ciemno, niewiele będzie widać na tej mapie, no ale wielu z Was mówi, że to nie o to chodzi, żeby drogę oglądać, tylko o to chodzi, żeby móc porozmawiać, pogadać, wspólnie popodróżować. Także przypominam się wszystkim tym, którzy podróżowali ze mną dawniej na, na naszych dalekich trasach na zachód. Teraz będziemy jeździć tutaj po wschodzie Stanów Zjednoczonych. Na początku tygodnia to będzie Tennessee, pod koniec tygodnia, odwrotnie, na początku tygodnia będzie Georgia, pod koniec tygodnia będzie Tennessee, ale dwa razy w tygodniu będzie wyjazd, więc wtorek, środa i sobota, niedziela kamera powinna być jakiś czas włączona, zaczynając od szesnastego września. Przynajmniej parę godzin dziennie. Zapraszam, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się.